Dobry, dobry, dobry dzionek. Ja jestem żonny przygód. I pewnie zastanawiasz się, albo może, może się nie zastanawiasz, co robię w jakiejś dziczy. Otóż zmierzam do opuszczonego basenu, który będziemy dzisiaj zwiedzali. Muszę wziąć rower i gdzieś go przypiąć w ogóle, żeby mi go nie ukradli. I odpowiem od razu na kilka pytań, które pewnie się będą rzucały w oczy. Otóż, tak, poprzednie ujęcie było zaplanowane, postawiłem kamerę i cofnąłem się z rowerem. Drugie, tak, mam maseczkę. Mam maseczkę z tego prostego powodu, żeby dawać dobry przykład, bo umówmy się na tym basenie, który widzicie już tutaj za mną raczej nikogo nie zarażę. Także przepraszam Was niezmiernie, moi drodzy, że będzie trochę gorsze audio dzisiaj. W ogóle weszliśmy na coś, co wygląda mi na korty do tenisa. Znajdę miejsce do przypięcia roweru. To na dobry początek. I jak widzicie, przypiąłem rower tutaj do takiego słupa w krzakach, więc mniejsza szansa, że ktoś go zauważy, mniejsza szansa, że ktoś go będzie chciał ukraść. I tym razem tutaj, nie tak jak poprzednio, porządnie przełożyłem łańcuch przez ramę. Możemy wyruszać na eksplorację. A zaczniemy sobie może właśnie od tej niesamowicie śliskiej powierzchni, czyli od boiska do tenisa, od kortów do tenisa prawdopodobnie. Nie wiem dlaczego one są zielone i pomarańczowe, a nie tylko pomarańczowe, wysypane kredą. Kiedyś się grało w tenisa, ale nie tutaj. Nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć. W każdym razie, taki placyk on na pewno super będzie wyglądał z drona. Jak potem odpalę drona i będę filmował go z góry, bo ma te wszystkie różne wzory. I w ogóle zorientowałem się, że na tym poprzednim ujęciu, na tle tych tutaj za mną wzorków i w tej maseczce jeszcze. I z tą grzywką przyciętą kwarantannowo, czyli nożyczkami, e, wyglądam bardzo krzysztofowo-gąciarzowo. Bardzo japońsko, powiedzmy. Trochę jak z Tokio. I w ogóle jejku, jakie tutaj słoneczko przed chwilą wyszło, kiedy nie nagrywałem, e, ona się tak będzie o. Sporo wychodzi. Patrzcie, jakie nam się robią piękne kolorki, jakie robią nam się barwy. Nasycone, pięknie oświetlone. Mój cień. Przerąbana sprawa. Piękny dzień na wizytę właśnie na takim basenie. Jaki fantazyjny dach tutaj w ogóle. Myślę, że tu można poznajdować naprawdę sporo naprawdę jakichś fajnych kadrów. I ja natomiast na starcie pewnie chciałbym skupić się na samej eksploracji. Widzę, że tutaj niestety wszystko strasznie wybazgrane. Kafelki nadal ładne na podłodze. Kolejne przejścia. Tu ewidentnie był pożar. Skutkiem spalenia są te odłażące ze ściany fragmenty farby, może odłaziły wcześniej, ale teraz Odłażą jeszcze bardziej, tworzą ciekawą atmosferę, mimo wszystko Szkoda obiektu Bo jeżeli zostanie kiedyś wyremontowany, na to liczę Pewnie będzie tego remontu więcej O, a tutaj jest gniazdo Albo było gniazdo, bo nie widzę jajek Ani ptaszora żadnego To miejsce jest ogólnodostępne Z tego wynika właśnie taki jego stan Ale trzeba przyznać, że pod kątem architektury rzeczywiście robi wrażenie. Dobra, koniec tego budynku, bo te drzwi są chyba zamknięte albo przynajmniej przystawione, więc wyjdę. Obiekt ten został wybudowany w latach 60. XX wieku za pieniądze publiczne dla społeczeństwa, a grunt, na którym go wybudowano, został zwyczajnie upaństwowiony. I właśnie z tego upaństwowienia pojawiły się te problemy, przez które to miejsce upadło. I o tym opowiem wam kawałek dalej. Same budynki to jest zresztą tylko jedna sprawa. Osobną jest ta przyroda, która tutaj panuje. No bo ta brzoza, na przykład, o tam. Jakie to jest piękne drzewo. I tutaj te wieżby płaczące. Kiedy ja ostatnio widziałem wieżby płaczące tej wielkości? Dawno. Szczególnie, że miejsce to znajd. O! Dzień dobry. Nie pytajcie. Spotkałem po prostu jakiegoś pana, prawdopodobnie mieszkańca. Nie wiem kogo, nie wiem kim był ten pan, ale nawet się do mnie nie odezwał. I widzicie, wykrakałem, że nie mogę tutaj nikogo zarazić. A jednak maseczka przydatna. Kto by się spodziewał? A my dotarliśmy do głównego zbiornika. Mam wrażenie, że to jest takie idealne miejsce do napawania się do znajdywania jakichś takich szczegółów, tekstur, jakichś kamieni, kolorów, odpryskującej farby i nasycania się tą przestrzenią. Oczywiście brzmi to strasznie metafizycznie i niektórych może znudzić. Więc jako odskocznie powiem na przykład, że poprzednie nagranie, gdzie mówiłem do kamery, powtarzałem jakieś trzy albo cztery razy, robiłem tyle dubli, a ten pan, którego spotkaliśmy, siedział wtedy parę metrów ode mnie i o nim nie wiedziałem. Więc musiał mieć niezły ubaw. W sumie to jeszcze jedna fajna sprawa. Zrobię sobie fotę tutaj właśnie takiej na przykład, fakturki ładnej. No, jak wcisnąć przycisk. O. I takie coś na przykład wlatuje teraz na moje instastory na Instagramie na żywo. Link znajdziecie w opisie tego filmu oczywiście. Wyszło nam znowu słoneczko totalnie. Zostawiamy ze sobą ten basen w tym momencie główny i kierujemy się w stronę Brodzika i jak tam widzicie zjeżdżalni. Super jest ta zjeżdżalnia, ale na koniec ona, na koniec. Najpierw brodzik sobie obczajimy, bo muszę Wam opowiedzieć historię, dalszą część historii. A mianowicie basen działał sobie aż do lat 2000. Nawet trochę później, tam parę lat jeszcze po roku 2000. Ale potem zjawił się właściciel, dawny właściciel tych terenów, tej ziemi, tego miejsca, na którym wybudowano ten Basen, ten ośrodek, i zwyczajnie zażądał z powrotem swojej własności. No i tutaj pojawia się problem, bowiem oprócz zwrócenia terenu e, prawowitemu właścicielowi, należałoby również zapłacić mu odszkodowanie za wykorzystywanie przez te wszystkie lata tego miejsca, za korzystanie z niego, i ta, to wynagrodzenie poszłoby w kwotę już grubych milionów. Także niesympatycznie. I tutaj zostawiam na chwilę brodzik, bo on będzie wyglądał znacznie ciekawiej z drona, jak go odpalimy. Czyli nie mogę doczekać latania dronem tutaj. Idę na zjeżdżalnię i kończę historię, którą mam Wam do opowiedzenia, bowiem toczył się spór. Toczył się spór w sądzie. Toczyły się również liczne protesty, bowiem mieszkańcy zwyczajnie nie chcieli tracić takiego pięknego, takiego pięknego miejsca. Ze swojej okolicy deweloper planował tutaj postawić zwyczajnie osiedle. Protesty rosły. Dołączały do nich również inne osiedla. Nie tylko to tutaj, w którym położony jest ten obiekt, ale również te dookoła, z których mieszkańcy korzystali z tego obiektu. Niestety sprawa zagmatwała się, zaplątała i pozostała nieruszona. Finalną opcją było chyba wybudowanie tutaj osiedla z krytym kompleksem pływackim. Pływackim. Jednak jak widzicie, to się nie wydarzyło. I tak od połowy lat 2000 miejsce to stoi opuszczone. A szkoda, bo może nie podczas pandemii, ale w normalnym czasie byłby to świetny obiekt rekreacyjny. To co? Wejdziemy na zjeżdżalnię, myślę. Spróbujemy zjechać, chociaż to się prawie na pewno nie uda. Zjeżdżalnia to w każdym. Ojej, ale uderzyłem statywem. To w każdym. W takim miejscu, akwaparku, czy jak to zwać, jest e, najważniejszy element, szczególnie dla dzieciaka. A my również widok w tamtą stronę. Jak widzicie, masa zieleni. Straszna szkoda, że to się marnuje. E, kurczę, nie wiem, tutaj chyba przez tą kratkę powinna wlatywać woda. Ale że nie wlatuje, to jest to wyschnięte. Zjeżdżać się po tym nie da. Ale wygląda świetnie z góry. Myślę, że jest w sumie najwyższa pora, żeby już odpalić tego drona. To co moi drodzy, mam nadzieję, że film Cię podobał pozwiedzane, polatane, ponagrywane, niestety nie I mam nadzieję, że nie uciekniesz jeszcze i nie uciekłaś i nie uciekłeś. Tylko zostaniesz, zasubskrybujesz ten kanał. Polubisz ten film, zostawisz dzwoneczek. Te wszystkie funkcje są ode mnie dla Ciebie. Od YouTube'a dla Ciebie i od Ciebie dla... Nieważne. A w opisie jest link do Instagrama, gdzie na żywo wrzucam relacje z tego, co zwiedzam. Pu! Nie mogę tyle gadać w maseczce. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku.